Witam was, moi drodzy, Unique Silver z tej strony. A kto by inny mógł nagrywać na takiej pięknej VFR 800F? O, szczerze mówiąc, powiem wam, że jeszcze nie widziałem na rynku vloga z tego motocykla. A, znowu ten alarm. Nieszczęsny. Dobra. Teraz zobaczymy, jak ten motocykl sobie daje radę, pędząc dwie paki na zwykłej drodze, nie? <laughs> Nie, żartuję. Po prostu chciałem nagrać dla was jeszcze jeden temat odnośnie jazdy na VFR 800. Przepraszam, nie odnośnie, tylko przy okazji. Raczej to lepsze wyrażenie. Przy okazji jazdy na VFR 800F. Mianowicie chciałem wam jeszcze troszkę poopowiadać, moi drodzy, o moim zdziwieniu. A ten co? O moim zdziwieniu na temat tego, dlaczego tak wiele osób, przynajmniej z mojego pokolenia, nie wiem jak z pokoleń młodszych lub starszych, tak niewiele osób czyta książki, tak niewiele osób chodzi do teatru, tak niewiele osób chodzi do filharmonii, tak niewiele osób ma jakiś kontakt z chociażby głupią książką. No to jest zaskakujące. Naprawdę czytanie książek bardzo nas rozwija. Ja nie rozumiem, dlaczego wiele osób ma jakąś taką niechęć do... Ten co? Dlaczego taka ilość osób ma jakieś... Co on wyprawiał? Dlaczego taka ilość osób ma jakąś taką niechęć po prostu do czytania książek? Nieważne o czym. Mówię o książkach takich... Po prostu powieści, czy thrillerów, czy czegokolwiek, jakiś science fiction, no po prostu zwykłych, normalnych książek, gdzie jest opisana jakaś historia. Nie mówię o książkach typu opis jakiegoś, nie wiem... On mi machał? O, tu skuter. <laughs> Nie, ale bez jaj, nie widziałem, może mi machnął, to przepraszam, jeżeli oglądasz mnie i cię nie machnąłem. Moi drodzy, Czytanie nas rozwija. Dzięki czytaniu wysławiamy się poprawnie, piszemy poprawnie, z czym, jak patrzę na to, co się dzieje w internetach, bardzo wiele osób ma problem. Bardzo wiele osób ma problem z czytaniem, ze zrozumieniem. I to naprawdę ogromny problem. Ja widzę ogromny, wielki społeczny problem z tym, że ludzie, kurczę, mają napisane coś, a i tak nie potrafią wyciągnąć z tego prostych wniosków. I tutaj właśnie widać wpływ tego, że nikt nie czyta. I to mnie zaskakuje. Ja, kurczę, od dzieciństwa naprawdę połykałem zawsze książki. Zawsze byłem takim molem książkowym, no po prostu no nie wyobrażałem sobie i nadal sobie nie wyobrażam dnia, gdzie nie przeczytam ani jednej strony jakiejkolwiek książki. Faktycznie są dni, gdzie nie ma czasu, żeby siedzieć i godzinę czytać, tak, ale zawsze tam przed snem staram się trochę przeczytać. W pewnym momencie na Instagramie robiłem nawet taki challenge, w sensie może nie challenge, ale takie prezentowałem zdjęcia z tego, że coś czytam. Spotkało się to z dosyć... Proszę uprzejmie. Spotkało się to z dosyć miłą odpowiedzią od dużej części osób. I dziękuję za to, że poparliście moje takie tutaj wskazywanie książek do czytania. I powiem wam, że będę starał się częściej pokazywać wam, co czytam i co polecę do czytania, co według mnie ma sens być przeczytane. Mogę wam powiedzieć, że książki, jakie ja czytam, wcale nie są jakieś ambitne, ale są fajne. Ja czytam głównie fantastykę i fantasy. Czasem wpadnie coś bardzo poważnego, jak na przykład, nie wiem, 100 lat samotności albo jakieś książki Myśliwskiego, na przykład traktat o łuskaniu fasoli czy coś. Takie ciężkie książki też mi się zdarza czytać. Aczkolwiek na takie powieści to ja potrzebuję wielkiego skupienia, czyli siąść sobie po prostu w weekend na spokojnie, z książeczką, z kawą, nie mieć nic na głowie, to wtedy mogę sobie bez problemu się bawić w czytanie takich poważnych książek. A jeżeli to jest tylko książka taka, żeby sobie poczytadełko takie zrobić wieczorne, no to może być wszystko, no. Znam osoby, które na przykład jedyne książki, które czytają, to są jakieś opisy techniczne, czy, nie wiem, pojazdów albo coś. To według mnie akurat tych cech, o których wcześniej wspominałem, nie rozwija. Nie rozwija naszego słownictwa, elokwencji, czytania ze zrozumieniem i innych tym podobnych. Po prostu nie.
Dlatego czytajmy. Duża część osób wzbrania się przed pójściem na przykład do teatru. Nie wiem dlaczego, ponieważ teatr to jest 10 razy fajniejsze widowisko. Faktycznie jest droższe, no wiadomo, ale sobie kilka razy w roku na pewno można pozwolić jakoś tam uzbierać kasiorę, albo chociażby pójść tam na wejściówkę, siąść sobie na schodach, ale po prostu zobaczyć sztukę teatralną, a obejrzeć film, to są po prostu dwie całkiem odmienne sprawy, no i są bez porównania, no. Nie da się porównać przyjemności i naszego rozwijania się płynącego z teatru, a przyjemności rozwijania się płynącego z obejrzenia filmu. Jednak filmy to jest bardziej taka masowa rozrywka, a teatru chodzi za taką rozrywkę bardziej już niedostępną dla wszystkich, ponieważ no, nie każdy może naraz być na danej sztuce. Zresztą są zapisy, ludzie tłuką się o miejsca, żeby się dostać. Jak są jakieś popularniejsze sztuki, to praktycznie bilety rozchodzą się rok wcześniej, czasami się zdarza. Różnie to jest, tak? Nie wiem, jeżeli ktoś jeszcze nigdy nie był w teatrze, a znam takie osoby, które w życiu nie były na żadnym przedstawieniu, serdecznie zapraszam, żeby się udały, żeby zobaczyły, jak to wygląda i czy to się spodoba, tak? Bo warto spróbować, może się spodoba, może się nie spodoba, ale myślę, że na pewno będzie ciekawym przeżyciem. Szczególnie jeżeli będzie pierwszy raz w życiu. O Jezu, co tu się dzieje? Znowu jakieś korki. Więc moi drodzy, wszystkich serdecznie zachęcam do czytania. Na moim vlogu w trakcie zimy przede wszystkim, kiedy nie będziecie już jeździć na motocyklach, <laughs> kiedy będziecie mieć czas na inne rzeczy, będę was, myślę, częściej zachęcać do czytania. Będę prezentować książki, które sam czytam. No i będę oczywiście o nich kilka słów zawsze opowiadać. Więc, no co, w tym momencie możemy się pożegnać. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.